Wiecie co? Teraz pora przywołać golema. Wow! Co za typek! Patrzcie na to! Patrzcie, jak to wygląda! Chyba każdy z nas zdaje sobie sprawę, że w tych czasach Minecraft to nie tylko jedna gra Java Edition, ale także Minecraft Pocket Edition, Minecraft Bedrock, Minecraft na Xboxa czy PlayStation oraz Minecraft Dungeons. I właśnie na tej grze się dzisiaj skupimy. Jeżeli nie graliście w Minecraft Dungeons, jest to koncepcja, że Minecraft jest z trzeciej osoby i nawalacie się po prostu z mobkami. A ja odtworzyłem dzisiaj w moim Minecrafcie właśnie Minecraft Dungeons. Są z niego tutaj zarówno itemki, jak i moby, aż po golema. Więc będzie także nowy redstone'owy golem, którego na pewno przywołam i pokażę wam także walkę z nim. Więc będzie to naprawdę epickie oraz chyba ciężkie, bo redstone golem to naprawdę jest kozak i chyba każdy z was o tym wie, prawda? Więc teraz zacznijmy przegląd modyfikacji, ale najpierw zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, ponieważ codziennie o godzinie 10 pojawiają się na nim odcinki z serii Ciekawy Minecraft, gdzie pokazuję wam właśnie najlepsze ciekawostki z naszej ulubionej gry. Okej, zobaczcie na to. Tutaj mamy na przykład skrzynkę. W tej skrzynce znajdziemy kuszę. Kusza ta jest naprawdę bardzo ciekawa, ale w tej chwili nie mogę wam pokazać jej działania, ponieważ na tym skupimy się potem. Tutaj mamy różnego rodzaju nowe rzeczy, na przykład coś jak to. Czy wy to widzicie? Ej, halo, czy ty możesz się obudzić? Zobaczcie, patrzcie na to, uwaga, widzicie? Gdy go uderzycie, to on się wtedy budzi, co jest naprawdę śmieszne i ma tak szeroko otwarte oczy, nie wie, co się dzieje ten klucz, ponieważ wiecie, w Minecrafcie były te klucze, aby otwierać na przykład wielkie wrota. Mówię oczywiście o Minecrafcie Pocket Edition. Tak, tutaj mam spawna Redstone Monstera. Uwaga, a tutaj mamy parę różnych nowych broni. No i dlaczego nie zająłem się teraz opisem dokładniejszym tych rzeczy? Otóż dlatego, że niezmiernie ciekawe jest po prostu spawnowanie tego wszystkiego. Więc tak, zmieńmy teraz game moda na survival i zobaczcie, najpierw wejdźmy do tej zagrody. Zagroda ze świnkami, ok? Uwaga, teraz spawnujemy świnki. Są trochę dziwne, tak wiem, ale patrzcie, widzicie to? Co ty masz na plecach? Mam nadzieję, że nie jest w tej skrzynce twój stary, bo to by znaczyło, że starego masz na plecach, ale dobra, nieważne. To tak. Jest szansa, podczas gdy spawnujemy świnki, chyba z tego co widzę mniej więcej 1/4, na to, że trafią nam się świnki właśnie ze skrzynkami, w których znajdziemy zupełnie nowe właśnie itemki z tej oto modyfikacji. Dobra, zamknijmy to, zanim nam się nie zrobiła apokalipsa świń. A tutaj z kolei mamy zagrodę z kurczakami. I zobaczcie, teraz przywołujemy kurczaki i co tutaj się dzieje?
Spawnują się tutaj te klucze, które po prostu przed nami zaczynają zwiewać, żebyśmy tylko ich nie zebrali, ponieważ, no nie wiem, nie lubią nas chyba. Po prostu nas chyba nie lubią te klucze. Dobra, skończmy w takim razie spawnować kurczaki. Halo, spawnujcie się. Halo, dobra. I uwaga, teraz nawalamy te klucze i patrzcie. O, dobra, udało mi się zebrać. Patrzcie, to nie jest w ogóle łatwe. To nie jest w ogóle łatwe, każdego musimy trafić, żeby go ogłuszyć i następnie możemy go zebrać. Halo, chodź tutaj. Ej, nie wiem do końca, co się tutaj dzieje i czemu one są takie szybkie. One nie powinny tak uciekać, naprawdę. Halo, nie powinnyście tak uciekać, klucze. Dobra, udało mi się zebrać te wszystkie klucze i teraz uwaga, patrzcie. Podchodzimy do świnek i automatycznie wszystkie te, wiecie, skrzynki otwierają się i oddają nam zawartość ich. Tak, klucze się same zużywają, świnki same nam dają itemki i teraz tak, zmieńmy sobie z powrotem game moda może na survival, żeby, wiecie, itemki nam nie znikły i wejdźmy do zagrody świnek. Chwila, w ogóle to nie wiem, niezbyt nam są potrzebne, szczerze mówiąc, te świnki. Skoro już jesteśmy przy rozwalaniu mobków, to z mobków wylatują, jak widzicie, emeraldy. Nie tylko właśnie rzeczy, które normalnie by z nich wylatywały, ale także różne inne cenne rzeczy, które wylatują z mobków właśnie w Minecraft Dungeons, czyli emeraldy, które są tam walutą i w sumie w Minecrafcie normalnym też przecież w handlu z wieśniakami są walutą. Oraz wylatują także potionki i wylatują z nich drewniane mieczyki z jakiegoś powodu, ale to nie jest, nie wiem, nie jest zbyt potrzebne według mnie. Dobra, to tak, strzały też wyleciały, nice, czyli wylatują też strzały. Okej, potka, natychmiastowe leczenie, kozacko, zwiększenie zdrowia, dobra, i teraz powyrzucajmy rzeczy słabe i weźmy sobie dobre rzeczy, żeby sprawdzić, czy czegoś wcześniej nie pominąłem, odkładając właśnie do tamtych skrzynek. Też nie jest powiedziane tak naprawdę, że tutaj będziemy mieli same dobre rzeczy. Zobaczcie, tak wygląda na przykład mieczyk z Minecraft Dungeons. Okej, okej. Tutaj są, tutaj jest chyba parę ciekawych rzeczy. Zobaczcie, i tutaj mamy coś takiego. Możemy, widzicie ten sharpness? Dzięki temu możemy rozwalić świnkę za jednym razem. Możemy też sobie zrobić fire aspekta. Zobaczcie, pokażę wam jedną inną ciekawą rzecz. Mianowicie, jeżeli przyzwiecie sobie zombie i one was zatłuką, to nie zostajecie zupełnie rozwaleni, tylko padacie na ziemię i leżycie w ten sposób. Okej, uwaga, patrzcie na to. Zombiaki do nas podejdą, czekamy na nie. Ja mam specjalną miksturkę miotaną leczenia. Uwaga, rzucam ją. Tak, mnie to uleczyło, je to rozwaliło i teraz, no i co teraz, no i co teraz? Teraz wam jest łyso, zombie. O nie, o nie, tylko nie o nie, o nie. Zobaczcie, w świnkach poszukałem jeszcze trochę rzeczy i na przykład trafił się Iron Golem, którego można po prostu stawiać. Złoty miecz, okej, złoty miecz jest gorszy niż to. Tutaj jakaś ciekawa miksturka chyba się trafiła. Corrupted Bacon! Ej, nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, zobaczmy. Pyk. Co?
Co to robi? To jest bacon, który rozwala, a bo my możemy używać też czarów za pomocą many, którą tutaj mamy. Wow, jest jeszcze więcej w ogóle rzeczy, które można używać jako, wiecie, jako waszą umiejętność. To jest na zombiaczki na przykład, ale weźmy sobie Fire Aspect. Wiecie co? Teraz pora przywołać golema. Uwaga, patrzcie, w ten sposób się przywołuje. Jakie to jest epickie, zaraz tutaj będzie. Jak on będzie wyglądał w zwykłym Minecrafcie Java. Uwaga! Wow! Co za typek! Patrzcie na to, patrzcie, jak to wygląda. Przecież to... Ej, to jest niesamowite. W sensie naprawdę nie wiedziałem, że kiedykolwiek uda mi się go przywołać, ponieważ naprawdę długo szukałem tak naprawdę modów na to, które by działały potem teksturek i innych takich rzeczy, ale dobra, to są już sprawy techniczne. Teraz chciałbym bardzo sprawdzić, w jaki sposób w ogóle działa ten mod w praktyce. Na pewno sobie z nim zawalczymy, ale przygotowałem specjalnie na ten odcinek dungeon. Uwaga, mamy już tak naprawdę wszystko, co nam tylko by się przydało teraz tutaj i możemy iść do dungeona. Oczywiście musimy zmienić jeszcze game mode na survival, dlatego że wiecie sami, no co to jest za frajda w ogóle walczyć z game modem creative'em? A co to za satysfakcja z wygranej, gdy nie możemy po prostu przegrać? Dobra, uwaga, tutaj jest wejście i wskakujemy. Uuu. Ciekawe, co nas tutaj czeka. Chwila, zobaczmy. Okej. Ej, zobaczcie. A nie, my wolniej idziemy przez to. Co to jest? To jest dwuręczna broń. Czy nią się da rozwalać pajęczyny? Nie da się. Ej, zobaczcie, z kataną dużo szybciej łazimy. I patrzcie, jak on ją trzyma. A tutaj widzimy ją od innej strony. Ej, dobra, to jest szybkie, to jest szybkie. Bang! Bang! A masz! A masz! A masz! A masz! Rozwalę cię kataną, ziomuś. O nie, poza pająkami tutaj są jeszcze zombiaki. Ja nie mogę. O, o, o. Spokojnie. Mamy katanę, mamy katanę, jesteśmy super szybcy. Jesteśmy w stanie każdego rozwalić. O, o. Tylko nie mały zombiak. Chwila, uwaga. Okej, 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 okej. Dobra, bierzemy zwykły mieczyk. Pyk, pyk. Okej, udało się go rozwalić. Tutaj jest jeszcze jeden zombiak. Uciekamy przed pająkami. I... Chwila, przeszliśmy dungeon. O nie. I tutaj jest on. Redstone Monsterosity. Najmocniej. O nie, on tutaj idzie. Okej, dobra. Został zablokowany. 3 do szybkości ataku, 1,6 do szybkości ataku, 1,6 do szybkości ataku. Zobaczmy, jak to szybko nawala. O nie, ej, nie możemy do niego podejść nawet. Chwila. Uleczmy się. Uleczmy się zdecydowanie. O nie, to prawie nic nie daje, ludzie. Co my zrobimy?
Co my zrobimy teraz, skoro w ogóle nie możemy się nawet uleczyć na fulla zbytnio przed walką? Albo ewentualnie, chwila, postawmy tutaj pochodnie najpierw. Zobaczcie na to. Widzicie, jak to szybko strzela? To jest super, super szybko strzelna właśnie broń. Patrzcie, udało się go wyminąć. Uwaga, stawiamy tutaj golema, ale nie jednego. Stawiamy całą armię golemów, patrzcie na to. Yeah! Rozwalimy go, teraz go rozwalimy. O nie, on pokonuje golemy, w sensie jednego pokonał, ale reszta go już rozwali, reszta go już rozwali i uwaga, wygraliśmy, wygraliśmy z bossem za pomocą naszej armii. Wiedziałem, że trzeba było zabrać tych ziomeczków razem ze mną, dlatego że piona, piona mordo, piona, piona. Teraz my walczymy kontra golemy, o, o. O nie, o, okej. To trochę im szybciej to zajęło, niż bym się tego spodziewał, szczerze mówiąc. Ja już tutaj nie wracam, ja już tu zdecydowanie nie wracam. Te golemy są zdecydowanie za mocne. Dobra, ostatni golem i uwaga, zwycięstwo! Tylko że rozwaliliśmy nie te, co trzeba tak naprawdę, ale dobra, tam będzie git. No dobra, powiem wam tak, jeżeli chodzi o tego datapaka, to najbardziej podoba mi się szybko strzelana kusza oraz oczywiście ten boss, ponieważ wygląda on epicko. Nigdy nie widziałem czegoś, co tak fajnie wygląda w Minecrafcie i chyba się ze mną zgodzicie. A wy tymczasem możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrybować mój kanał, ponieważ odcinki codziennie o godzinie 10 się pojawiają. Więc ja się z wami żegnam, to na tyle, subskrybujcie, na razie.